Cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale PoradyMamy, a dziś część druga sprzątania, czyli co możemy zrobić w trakcie i zaraz po, żeby dziecko chętniej powtarzało tę czynność, bo chyba wszystkim nam na tym zależy. E, no to słuchajcie, mamy dwie rzeczy. E, opisz postępy i doceń. E, opisujemy postępy oczywiście w trakcie, tak? Czyli jak dziecko już część rzeczy posprzątało, mówimy: ojej, y, widzę, że posprzątałeś już wszystkie klocki, tak? Tam wrzuciłeś do pudełka wszystkie klocki. E, wystarczy jeszcze tylko zaparkować auta. Hmm? E, czyli podkreślamy to, że dziecko już zrobiło ogrom pracy, doceniamy to oczywiście e, i również przekazujemy mu ten sygnał, że jeszcze tylko troszeczkę zostało i już będzie błysk, tak? Więc myślę, że chętniej dokończy tę pracę, tym bardziej, że wiecie, dla dzieci nawet e, mała liczba zabawek to już jest bardzo dużo do sprzątania. E, I kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to docenić. Słuchajcie, po sprzątaniu to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne, żebyśmy przynajmniej przez te, ten jakiś pierwszy czas doceniali e, każdą pomoc, chociaż starajcie się raczej robić to dosyć często. E, wiadomo, każdy lubi być doceniany, tak? E, więc doceniamy, tak? Dziecko posprzątało, wchodzimy do pokoju, mówimy: ojej, jak pięknie posprzątałeś! Wcześniej na tym dywanie było pełno klocków, samochodów, a teraz można się nawet na nim położyć, tak? I można hu, y, zacząć, nie wiem, przewalanki z dzieckiem nawet na tym dywanie, to jeszcze będzie tak podbity ten, y, no jakby ta, ta nasza duma, tak, zadowolenie, e, więc w dziecku też jeszcze bardziej to podkręci ten efekt, także e, pamiętajcie, no, doceniamy, opisujemy e, w trakcie e, postępy i miejmy nadzieję, że dzieci chętniej będą e, sprzątały. <laughs> Tego Wam życzę i sobie również. E, I co, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa!